Cześć.
Cześć. Jesteśmy dzisiaj w salonie Peugeot u Kubusia, bo chcę Wam udzielić takiego rąbka tajemnicy, a właściwie żadnej tajemnicy, bo to nie jest nic, co musimy ukrywać.
Peugeot, u nas na Grota Roweckiego sześć. Dokładnie tak. Rozwiać pewne wątpliwości, pokazać Wam, jak przygotowujemy samochód dla Was, dla klientów, e, pokazać, jak samochody przyjeżdżają, w jakim są stanie, no i w jakim stanie je odbieracie.
To jest dosyć ciekawe, dlatego że czasami na salon też jeżdżą takie nieprzygotowane auto i klienci pytają się, czemu nie ma, nie wiem, kołpaczka, czemu nie ma jakiejś przykrywki, czy coś jest rozwalone w tym samochodzie.
Tak, czy samochód jest kompletny? <laughs> Dokładnie. Dlaczego ma białe słupki?
No i też często się pojawiają pytania, czy można takie auto prosto z lawety właściwie odebrać i tylko czy trzeba ściągnąć jakąś folijkę i można nim jechać.
Zaraz wszystko pokażemy. Dokładnie tak. Zobaczycie, ile tak naprawdę jest pracy z przygotowaniem samochodu dla klienta. Tak zwane P D I, Pre-Delivery Inspection, czyli inspekcja samochodu przed dostarczeniem dla docelowego, docelowego klienta.
Zapraszamy. Pierwszym etapem przy zamówieniu samochodu, spisaniu zamówienia jest odebranie auta z placu stoku dealerskiego, dlatego że auta zaraz po przyjechaniu z fabryki trafiają na plac dealerski, z którego są pobierane w momencie spisania zamówienia.
Dokładnie tak. Zapraszam Cię teraz, Grzesiu, po klucze i widzimy się na placu. Kiedy zdobyliśmy już klucze i listę kontrolną z serwisu, e, jesteśmy na placu samochodów nowych, znajdujemy naszego pacjenta i rozpoczynamy inspekcję.
Warto w tym miejscu zaznaczyć, że generalnie i co do zasady, wszystkie takie place składowe u każdego dealera wyglądają identycznie, tutaj niezależnie od marki, czy to będzie D S, czy Peugeot, czy Citroen, są takie place składowe, gdzie znajdują się nowe samochody w oczekiwaniu na klientów.
Mhm.
W tym przypadku właśnie będziemy się bawili trzysta ósemką.
Pokażemy Wam, jak samochód wygląda przed dostarczeniem go Wam, klientom.
I jeszcze dodam, że zgodnie tak z polityką naszej firmy, zawsze to handlowiec, który spisał zamówienie i obsługuje Państwa jako klienta, pobiera takie auto z placu, dlatego że to Państwo zaufali mu przy zakupie i to on już jest pod opieką tego konkretnego samochodu. On się nim opiekuje od momentu spisania zamówienia aż do momentu przekazania kluczyków Państwu przy odbiorze auta.
I cała odpowiedzialność spoczywa w naszych dłoniach.
Kiedy samochody do nas przyjeżdżają, tak naprawdę teraz się pojawił nowy system, nazywa się on O B T u nas w markach, czyli mamy informacje na każdym etapie transportu, co dzieje się z samochodem, więc już w momencie wyjazdu z fabryki jesteśmy informowani, gdyby doszło do jakiejś szkody transportowej, wtedy jesteśmy w stanie Państwa poinformować o takim fakcie, ewentualnie zamówić kolejne auto lub uzgodnić jakiś rabat dla Państwa z powodu tego, że coś się stało, osiągnąć jakiś kompromis.
Bądź kompromis. Dokładnie tak.
Natomiast w momencie, kiedy auto przyjeżdża już do nas na plac centralny, Właściwie na plac dealerski, bo jeszcze są place przerzutowe, centralne, ale to kiedyś też Wam opowiemy dokładnie o tym.
Mhm.
Jak auto przyjeżdża na plac dealerski, przechodzi on wstępną kontrolę, dlatego że już wtedy sprawdzamy, czy w transporcie z placu przerzutowego do placu dealerskiego nic z samochodem się nie stało. Następnie już na naszym placu w momencie odbioru samochodu przed wydaniem sprawdzamy go jeszcze raz, dlatego że auta przeważnie stoją pod gołym niebem, więc wszystko może się przytrafić.
Dokładnie tak. Więc w moim obowiązku jest sprawdzenie ponowne samochodu, praktycznie już w naszej firmie jako drugi raz, nawet bym powiedział trzeci, bo kierowca w, w, w transporcie też już jest jakby, nie, jakby zależną naszą częścią.
Tak.
Więc załóżmy, że to już jest mniej więcej trzecie, trzecie sprawdzenie tego samochodu. Sprawdzam sobie, czy wszystkie elementy, czyli pianobleki są pokryte białą taśmą, czy one są zabezpieczone od słońca, czy wszystkie pianki, które zabezpieczają nam samochód, też są nieoderwane, czy są w całości. Sprawdzam cały samochód, czy nie ma żadnych nowych wgniotek. Jeżeli ewentualne były, oczywiście z Państwem się skontaktowaliśmy i uzgodniliśmy właśnie wcześniej e, wspomniany kompromis. Sprawdzam, czy nie powstały jakieś nowe rysy, czy za przeproszeniem ptasia kupa nie, nie leży za długo na, e, na lakierze, bo ona oczywiście też potrafi uszkodzić ten samochód, więc raz na czas trzeba wejść na plac samochodów nowych i sprawdzić, czy takowe się nie pojawiają. E, Dalej idąc sobie wzdłuż samochodu widzimy na przykład na samochodzie e, takie rdzawe plamy, które wynikają e, z transportu drogowego, e, po prostu nic innego jak mokra, mokra laweta, która jest wykonana e, z metalu, kapie.
Ja bym powiedział, że nie tylko transportu drogowego, dlatego że nasze samochody są transportowane koleją, mogą też być transportowane statkami, promami, dlatego że fabryki znajdują się w różnych miejscach.
Mhm. Dokładnie tak. Tak jak wspomniałeś, dokładnie, tak jak wspomniałeś o trakcji, nie tylko rdzawe plamy, co potrafią się nawet znaleźć opiłki metalu na samochodu, na samochodzie, które wyglądają, jakby były żywcem wtopione w lakier i czasem pytacie o to, co się dzieje z tym samochodem. To jest nic innego jak po prostu opiłek metalu z trakcji, z lawety, z czegokolwiek, bo to są wszystko metalowe części, wtopiony, ale w brud, a nie w lakier. Także zapraszamy Was teraz na myjnię samochodową, samochodową, pokażemy Wam, jak samochód zostaje przygotowywany, a głównie wyczyszczony specjalną chemią do dekontaminacji samochodu. Mamy dekontaminację mechaniczną i chemiczną. Zaczynamy oczywiście od tej drugiej, żeby samochód wyczyścić i ewentualne rysy, które znajdziemy pod tym brudem, polerujemy i samochód jest przygotowywany dla Was jak nowy z salonu.
To jest nowy.
Bo jest nowy. <laughs> Oczywiście nie wolno nam zapomnieć o sprawdzeniu zgodności samochodu. Sprawdzamy numer V I N z podszybia, z naklejki, kluczyków i oczywiście zamówienia, żebyśmy sprzedali Wam samochód ten, który zaoferowaliśmy. Widzimy się na myjni.
Gdy już dotarliśmy na myjnię, klucze i całą listę kontrolną przekazuję w dobre ręce do Dominika, który zajmie się tym samochodem.
Cześć.
Bardzo odpowiedzialny i poważny człowiek. Wszystko zrobi tak, jak należy. Przekazuję Ci, Dominik.
Ok, to zaczynamy. Schowam sobie zlecenie. Ok, jak mamy już samochód na myjni, zaczniemy od rozklejania. Następnie przejdziemy do mycia wstępnego, czyli potraktujemy samochód aktywną pianą. Później odczekamy chwileczkę, żeby zmiększyć ten cały brud, który jest tutaj na samochodzie. Później spłukamy go wysokim ciśnieniem i przejdziemy do mycia zasadniczego, najlepiej na dwa wiadra, czyli tak zwanego mycia bezpiecznego, żeby nie porysować tego, tego lakieru. Później jak już sobie umyjemy ten samochód, przejdziemy do suszenia. Następnie po suszeniu przejdziemy do dekontaminacji chemicznej. Potraktujemy go środkiem typu deironizer. Później chwileczkę musimy też odczekać, żeby ta chemia za- zaczęła działać. I po czym, jak już zacznie działać, zaczniemy płukać i znowu musimy umyć samochód ponownie i wtedy wycieramy, suszymy już, woskujemy i samochód jest gotowy z zewnątrz.
Kiedy samochód już jest przygotowany, jest wyczyszczony, następuje jego miejsce w serwisie. Tam przygotowujemy samochód już elektronicznie i mechanicznie. Mechanicy sprawdzają jego stan techniczny, a Dominik jeszcze kończy swoją robotę, czyli przestawia samochód w tryb klienta, przygotowuje język i cały samochód dociera, doczyszcza. I oczywiście odbieracie samochód z pełnym zbiornikiem płynu do spryskiwaczy i uzupełnionym ciśnieniem w kołach.
Samochód już odbieramy od Dominika. Dzięki. Rozumiem, było wszystko w porządku. Tak, Świetnie, dzięki. Czasem zdarzy się tak, że samochód musi zostać wypolerowany, natomiast w tym wypadku nie było to potrzebne.
Ale nie obawiajcie się stwierdzenia polerowania, dlatego że auto na, w trakcie transportu ma jakieś tam towarzystwo pod tytułem na przykład piasek i tak dalej. Też pierwsze mycie z racji tego, że Unia Europejska wymaga, żeby lakiery teraz były wodne, nie tak jak kiedyś były to twarde lakiery, one są bardzo delikatne, więc już w trakcie pierwszego mycia może się tak zdarzyć, że auto będzie miało jakieś mikrorysy.
Dokładnie tak.
Przeważnie Państwo tego nie widzicie nawet i gdybyśmy tego nie wypolerowali, czy nie doprowadzili do lakieru, który jest idealny, no to byście Państwo nie zwrócili na to uwagi, ale my już mamy na tyle wprawne oko, że wolimy takie rzeczy usunąć, także jak Państwo odbieracie samochód z naszego salonu, to on jest doprowadzony do stanu po prostu idealnego i nie ma żadnej skazy na powłoce lakierniczej.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Także teraz jeszcze raz ostatnim okiem, już kiedy samochód jest czysty, w miejscu odbioru przez klienta sprawdzamy w dodatkowym trzecim już świetle, jak ta powłoka się prezentuje, czy nie ma żadnych, wiadomo, Dominik też jest tylko człowiekiem, zawsze może coś przeoczyć, więc dlatego już czwarta u nas inspekcja samochodu przed ostatecznym spotkaniem z klientem. Tak samo środek doprowadzamy do porządku, ponieważ został nam, została nam oczywiście folia po serwisie, wiadomo, mechanik Dominik też tutaj w swoich roboczych, roboczym stroju porusza się w tym samochodzie, więc też oczywiście zostawia nam to do samego końca, żebyśmy my jako handlowcy ostatni mogli to wszystko ściągnąć, samochód dla Państwa przygotować. Mam nadzieję, że przybliżyliśmy Państwu proces wydania samochodu. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, jak to wszystko wygląda w naszej firmie, śledźcie oczywiście nasz kanał. Myślę, że następnym etapem, Grzesiu, będzie fajną kontynuacją tego tematu dzisiejszego, wydanie samochodu, ale myślę, że w opozycji do właśnie naszej marki kochanej Peugeot, która jest w zupełnie nowym wyglądzie, przejdźmy łatwo do Twojej marki.
Tak, następne wideo przedstawiłem Państwu już w salonie D S A i tam pokażemy, jak wygląda cała procedura wydania samochodu, przygotowania dokumentacji, ale za dużo tym razem nie zdradzimy, tylko zapraszamy do śledzenia naszego kanału.
Wideo już wkrótce. Do zobaczenia.